I don't remember where it started, but before long, it was everywhere. The M virus.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym Gramy na Wynos.
Most who showed symptoms were dead within days.
Gramy sobie na tablecie Asus Transformer i dzisiaj pokażę wam dwie gry.
Others were suppression.
Jedną bardziej poważną, drugą trochę mniej poważną.
The infected were quarantined in a biodome force field that encased the city of Palmyra.
Zaczynamy, jak widzicie, od tej poważnej. Jest to gra bardzo, ale to bardzo podobna do Infinity Blade.
They called it a safe zone.
Ja byłem ciekawy, kiedy wreszcie zaczną się pojawiać produkcje, które prezentują ten sam system rozgrywki co w Infinity Blade.
We call it the Death Dome. The M virus grew stronger inside the dome, strong enough to live on its own outside of a host,
Zresztą możliwe, że to nie jest jedyna, która się pojawiła, ale taką teraz zauważyłem.
strong enough to become a behemoth.
Jest to gra, która się nazywa Death Dome i polega na likwidowaniu zombie, zmutowanych istot, które są zarażone. No tam nie będę wnikał w ścieżkę fabularną, bo to nie o to chodzi. W każdym razie mamy pojedyncze lokacje, pojedyncze misje, w obrębie których chodzimy, to znaczy nie mamy takiego płynnego przejścia z lokacji do lokacji, tak jak to ma miejsce w Infinity Blade, ale zaraz, zaraz sobie to zobaczycie. Tutaj mam główną bohaterkę właściwie, mogę sobie wykupić nowe rodzaje broni, za które bym musiał zapłacić złotymi monetami. No to wiadomo, to jest system znany z tego typu gier, w których możemy dopłacić sobie gotówką prawdziwą, żeby mieć coś szybciej. Możemy zbroję zmieniać, możemy potem na wyższym poziomie dodawać jakieś uroki tutaj, ale z tego co widzicie na razie mam je zablokowane, mam tarczę, wszystko to można sobie upgrade'ować i zmieniać. A jeśli chodzi o samą grę, wejdźmy do zakładki Fight, to mamy o właśnie takie punkciki i po prostu klikamy na takim punkciku i wtedy możemy zacząć dany pojedynek, więc nie ma tutaj chodzenia po lokacjach, tak jak to ma miejsce w przypadku Infinity Blade. I również nie ma oczywiście szukania skrzyń. Tutaj zdobywamy monety przed samą walką. Teraz, właśnie w tym momencie będę musiał szybko klikać na te znaki zapytania i wtedy jak 3 razy kliknę, to zdobywam monetę. I to trwa przez chwilkę przed nadejściem przeciwnika. No i w ten sposób możemy sobie właśnie jakby uzupełnić nasze monety. Tylko że nie uzupełniamy tych złotych monet, które możemy dokupić za prawdziwą kasę, ale monety srebrne, które również wydajemy, ale musimy ich więcej posiadać, żeby coś sobie ulepszyć. Teraz mamy prezentację przeciwnika na pierwszym levelu, no i dobra. I właściwie system walki jest identyczny jak w Infinity Blade. Możemy blokować tarczą, możemy robić uniki, tak zwane dodge, o właśnie. I możemy blokować, to znaczy wyprowadzać kontrę bezpośrednio, o właśnie, mieczem. I wtedy następuje spowolnienie czasu, dokładnie jak w Infinity Blade, i wtedy mogę przez pewien czas wyprowadzać ciosy. No i to właściwie to jest to, nie? O, znowu mam Perfect Parry. Znowuż. I czekamy jeszcze raz. Teraz użyłem specjalnej umiejętności Flux, Flex się nazywa i następuje wtedy, jak sami widzicie zupełne zwolnienie czasu i mogę wykonać takiego finishera, a właściwie nie finishera, taką serię ciosów.
Specjalne umiejętności przeciwników. Tu jest nowość, znaczy nowość, no tego w Infinity Blade nie było przynajmniej na taką skalę. Na przykład gość teraz rzucił granat dymny i nie widzę za dużo. Ale to nie przeszkodziło mi w rozprawieniu się z nim. Nie, jeszcze mu troszkę energii zostało, więc pobawimy się trochę. Okej. I możemy go wykończyć. Ta energia magiczna nam się wypełnia w momencie, gdy wykonamy dodge'a skutecznego lub skuteczną kontrę. I oczywiście jeśli mamy perfect dodge lub perfect parry, to wtedy otrzymujemy tych punktów magicznych trochę więcej. Teraz podsumowanie. I cóż, no i tak to wygląda. Jest to żywcem zerżnięte z Infinity Blade. Jednak, co ciekawe, coś takiego Infinity Blade miało w sobie, że to ciachanie palcem po ekranie było bardziej satysfakcjonujące i bardziej takie mięsiste. Tutaj to owszem też jest, ale według mnie na troszkę, no nie ma tego poczucia satysfakcji. Może to trochę klimat gry, tam jednak ten klimat rycerzy i ciężkich zbroi był bardzo widoczny, tutaj tego nie ma. Ale coś ta gra takiego w sobie ma, że te ciosy nie wyprowadza się na tyle miło, co w Infinity Blade, co nie znaczy oczywiście, że gra się jakoś źle, bo ten system jest sprawdzony i po prostu działa. I nawet spoko się atakuje przeciwników. Teraz mamy jakiegoś innego typka, który jest wrażliwy na truciznę. Okej, lecimy. Pokonam sobie jeszcze jednego. Teraz mam wyzwanie wykonać 3 bloki. No te bloki się wykonuje tarczą, może sobie je wykonamy. Dobra, jeszcze 2. I jeszcze jeden. Akurat tyle, ile moja tarcza ma wytrzymałości. Co pewien czas pojawia się na jego ciele taki punkcik czerwony. Mogę szybko wtedy przerwać jego atak. I wykończenie. Spoko są te brutalne wykończenia. No i tak to sobie gramy. Po pewnym czasie w danym rejonie mamy walkę z bossem, tak jakby. I później przechodzimy do kolejnego rejonu. Dobra, może sobie darujemy już to na razie. Tak to się prezentuje. Gra jest dostępna za darmo. Oczywiście wygląda całkiem nieźle, jeśli chodzi o oprawę graficzną. Ma taką dość jednoznaczną stylistykę, leciutko komiksową. Mnie się to podoba. No w każdym razie możecie sobie DevDome sprawdzić w każdej chwili w sklepie na Androidzie jest dostępna ta gra. Ok, przechodzimy sobie dalej do następnej gry.
<laughs> Tak, tym razem klimaty bardzo, ale to bardzo casualowe. Nie prezentowałem jeszcze żadnej takiej bardzo casualowej gry, więc stwierdziłem, a co, może sobie w coś zagramy dla zabawy. Nazywa się Clouds and Sheep. Jest strasznie prosta w swym przesłaniu, ale może się komuś spodoba. Ja nie jestem jakimś dużym zwolennikiem gier casualowych, tak bardzo casualowych. I raczej w nie nie gram, ale okej, no mamy sobie <clears throat> takie <laughs> owce. Możemy je przenosić z miejsca na miejsce. Możemy się z nimi bawić, na przykład je pstrykać. To jest fajne. Jak pstryknę w tablet, tak po prostu pstryknę, to dana owca wylatuje w powietrze. Zabawne. Mogę je też ciągnąć za ogon na przykład. Jak mi się uda ją złapać za ogon. O. I wystrzelić, żeby wyleciała przed siebie. Mogę na przykład chwytać chmurki, łączyć je w większą chmurkę i wtedy z takich chmurek spadnie deszcz. Jak spadnie deszcz? No, niechże spada ten deszcz. To zrobią się bajorka. A jak się zrobią bajorka, to z bajorek może powstać trawka. No i jak przestawimy taką owieczkę na trawkę, to ona będzie zadowolona, bo sobie zje troszkę trawki. I wtedy wyleci z niej gwiazdka, a gwiazdki warto zbierać, bo wtedy możemy kupować nowe rzeczy, na przykład dać jakiejś owieczce napój. Albo zasadzić jabłka gdzieś. Znaczy zasadzić, dać jakieś jabłka. Możemy je też swatać ze sobą, na przykład. Znaczy są te kwiatuszki takie, jak ten kwiatek jakaś owieczka zje, no to wtedy ma taką serduszko u góry, no i możemy je łączyć. Na przykład weźmiemy temu typkowi, bo rodzaj żeński owieczek ma długie rzęsy, a rodzaj męski nie ma rzęs, więc tak rozróżniamy płeć owieczek. No i teraz on zeżarł kwiatuszek i będzie mógł się pobrykać sobie z tą owieczką na przykład. I one wtedy będą miały małą owieczkę. O, jakie to słodkie. Popatrzcie się na nie. Tak, i teraz owieczki. Jak się robią owieczki? Owieczki się robią z chmurek. O, gdy takie serduszko wejdzie do chmurki, to wtedy z niej wypadnie owieczka. Jeśli chmureczka była deszczowa, no to jest owieczka czarna. I teraz ta owieczka musi dużo jeść, żeby rosnąć. No i co? No i to wszystko. <laughs> Czasami mamy różne wyzwania. Jeśli je wykonamy, no to wtedy otrzymujemy punkty. Jeśli otrzymamy punkty, to wtedy możemy przechodzić do kolejnych etapów i możemy zmieniać sobie otoczenie na przykład. I możemy się tym chwalić na Facebooku też. Więc rewelacja. Mnie się to... O, popatrzcie się, ta już urosła, jest duża czarna owieczka. No, więc słuchajcie, rewelacja. Bardzo fajna gierka. <laughs> O, rany. To jednak zdecydowanie nie dla mnie, nie moje klimaty. Ale wygląda ładnie, więc możecie się pobawić owieczkami. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za uwagę. Kolejne Gramy na Wynos to było. Zapraszam do nas na następne za tydzień. Trzymajcie się, pa pa.